Hej, chcę ogłosić dziś wyniki tego konkursu. Mm, tak, miałam ogłosić i ogłosiłam na Movie Star. Chociaż nie wyszło, ale dobra. Już wygrał ktoś. Yy, I na YouTube. No, wygrała jeden zero pięć. Moja kuzynka już dostała nagrodę, gdyby to już tego wszystkiego nie mam. No i jeszcze chciałam wam coś pokazać.
O to, kto będzie mógł zabrać
Patrzcie na tę rolę do filmu. Naprawdę mi na nim zależy i szukam roli do filmu Star Wars. Ja jestem Amidala Skywalker, zawsze to powiem i w ogóle nie jestem, bo ja najbardziej ją lubię. No i czekam. Tutaj są wymagania do ról, czyli jakie mają mieć ubranie, jakie anime i w ogóle wymagania do ról głównych, czyli aż od tego, aż do Anakin Skywalker, do Imperatora. Dalej to już wiecie, jak wyglądała Jabba.
Chodźmy więc odebrać cukierki bogatym i dajmy je no
Taka brzydka, brązowa. Człowiek od Jabby, czyli jak jest brzydki, nie? Zróbcie jakiegoś brzydkiego. Tłumacz Jabby to tak ten biały z takimi odstającymi od głowy, w ogóle nie wiem. Darth Maul z czerwoną głową, musicie zrobić jakąś maskę czy co. Aha, i Imperator powinien mieć, tutaj mi nie wyszło, białą skórę, jeżeli możecie. I czarne ubranie. No.
Chodźmy już. Wróżka jest
I czarne buty, jak można, nie całe ubranie. No, ale to na tyle.
Wszyscy z moją nową furą.
I właśnie najwcześniej to film zacznie się za trzy dni, bo ja muszę uzbierać jeszcze trzy diamenty.
A przyznajmy,
Pokazuję wam nawet ubrania.
jesteśmy tacy naiwni.
Żeby ta Amidala w jednym odcinku miała niebieską sukienkę, jak wiecie. No nie wiem, czy wiecie, ale okej.
Będę podawał soki wampirom.
Okay. Jak wiecie, to wiecie, a jak nie wiecie, to nie wiecie. Yy, już wam pokazuję tą sukienkę, co bym chciała sobie kupić dla tej mojej postaci Amidala. To była ta, tak, ta, ta. Ta sukienka.
Nie takie balety się robiło.
Oczywiście nie będę miała innej tą fryzurę, już nawet ją kupiłam. No, ale ty... Ojejku, nie, nie.
Tak jakbym
<laughs> Taki kolor musiałam zostawić. Jejku, dobra. O. O. O.
Na litość wszystkich istniejących bogów, przestań nas straszyć!
I... Ej, nie, jednak nie. Najpóźniej film zacznie się za pi-, najwcześniej za pięć dni, bo niestety będę musiała jeszcze uzbierać na tło, chyba że
Nie ma mowy. Chcę zapełnić torbę minimum jednej trzeciej. To jest jedyny dzień w roku, kiedy chce mi się liczyć. To prawda.
zobaczymy.
Lautner jeszcze będzie wiedział, ile to jedna trzecia.
Mm. No.
Teraz sobie
Zobaczymy, jakie to ma zadań. Na przykład takie mm, pałac Amidali na przykład. No. I nie wiem właśnie, gdzie takie kupić. Gdybyście wiedzieli, to powiedzcie naprawdę, bo mi na naprawdę na to zależy, żeby ten do, dom, jak dużo przeczytałam dom, to żeby ten, no, żeby ten film był wspaniały i żeby dostał dużo love it, bo to by było, wiecie, zaraz wrócę.
Naprawdę myślicie, że wilkołaki Nie ma, nic nie ma. Nika! Coś wykrzyczeć po naszemu.
Sorry, jestem musiałam odgonić psa,
Powiedziałem, że w windach powinna płynąć nudna muzyka, a nie Przy niektórych numerach z windy robią.
jadł ze śmietnika, to było. Bo śmietnik, o. I próbował coś zjeść. Babcia go krzyczała i ja go musiałam powiedzieć mu, żeby przestał grzebać w tym śmietniku, bo przecież to obrzydliwe, nie?
Ja już wracam do domu. Więcej akcji z kostką i buty będą do śmieci. Przeprosiłem Monikę. Niż północny wiatr.
No. Dobra, w każdym razie szukam coś do pałacu Amidali, chociaż tam to by było fajne.
Była przerażająca, ale bardziej przerażające jest dostać listowki bez cukierków. Właśnie! Za porcję cukierków mogłabym cały basenik.
Ojej. No nie, dużo przygotowań do tego filmu jest, bo naprawdę teraz się, no jak to powiedzieć, interesuję tym filmem. Bym chciała, żeby poszedł do top, chociaż żaden mój film nie poszedł, chyba że nie pójdzie, ale
Straszyć tym kostiumem niedźwiadka.
Żadnym niedźwiadkiem.
postaram się, żeby poszedł, ale nie jestem przekonana, że pójdzie.
Kiedyś wilkołaki były straszne. To przez Taylora Lautnera.
Dobra, ale w każdym razie myślę, że pójdzie.
Nigdy więcej nie mów źle o Taylorze.
O, tu jest to jej no, pałac Amidali. I chyba to zabiorę.
Może po prostu nałożę sobie zombie make-up, jak ty.
Tu będzie jej tron, tak jakby.
To nie jest make-up zombie.
To twoja twarz?
No. Jeszcze będziemy musieli, ale to kiedy indziej, na razie mi ten pałac Amidali najbardziej. Jeszcze pokój Amidali, nie? No to będę musiała trochę zbierać, tak dzisiaj jeszcze trochę pozbieram i w ogóle, ale
Ludzi na ziemi spojrzała na pole płonących płomieniami zombie, to zrozumiała, że teraz w nich stała nadzieja.
to nie jest taki hop siup. <clears throat> Tak.
Że w nich
No i jak widzicie, zmieniłam fryzury i anime. I no, mm, ale w każdym bądź razie dopiero dziś zrobiłam ten artbook jakieś pięć minut temu i
Tak, a teraz O, ona brzmi jak aniołek.
no,
Aniołek z krzywą przegrodą.
co, co ja chciałam powiedzieć. No i nie, jeszcze nie ma żadnych filmów poza mną, poza rolą Amidali. Ale myślę, że się szybko znajdą chętni.
No więc, poza rozbitym nosem, pomóż mi zrobić więcej.
A pokój Amidali...
Zaraz ci pomogę. Tylko trzymaj nos z daleka od cukierków.
Oj, sorry. Po prostu Tak, chcę szybko znaleźć ten pokój medali. Hop, siup, hop, siup, nie. Nie wiem, czy to będzie takie łatwe, ale spoko. Mm. Myślę, że to to będzie jej pokój. Tak. To ja zbieram dziś czterysta i jutro znowu czterysta i będę miała tytułanie. To pa, widzimy się w kolejnym odcinku, tak za trzy dni, za tydzień, nie wiem. Dobra, pa!